To są, Karolku, ciasteczka Oreo z korniszonami.
Okej. Okay. To jest naprawdę dobre, ponieważ dzisiaj w odcinku będziemy testować połączenia jedzenia, które teoretycznie jest obrzydliwe, a w praktyce jest przepyszne. I to w sumie jest bardzo dobre. Jurek przygotował mi jakieś zestawienia. Powiedział, że ostatnie połączenie jest pyszne, ale jest tragiczne. Także nie wiem, co to jest. Przekonajcie się ze mną, że ja zajadam się lodami z frytkami.
Stary, przecież każdy tak robi.
Dajcie znać, czy... Ja pierwszy raz. Dajcie znać, czy jecie frytki z lodami. Zajadam się i zobaczymy, co Jurek przygotował dla mnie na dziś. A jeśli mowa o przygotowaniach, ja przygotowałem dla was małe wyzwanie. Nie wiem, czy to jest małe wyzwanie, ale sprawdźmy, czy w ciągu 24 godzin pod tym filmem uda nam się wbić 36 391 łapek w górę. Tak, także wbijmy tu 36 tysięcy łapek w górę w ciągu 24 godzin. Nie wiem, czy to się uda, ale próbujmy, a ja teraz próbuję pierwsze połączenie jedzenia, czyli popcorn. Ty długo nad tym myślałeś?
Stary, bardzo dużo ludzi jedzą takie śniadania. To jest zamiast płatek.
Jurek, powiedzcie, czy wy jedliście popcorn i teraz z czym można jeść popcorn? Karmelem, maślany popcorn. Ale Jurek zna ludzi, którzy jedzą popcorn z mlekiem. I mam to zalać?
Tak.
Z drugiej strony Jurek powiedział, że to będą połączenia, które będą smaczne. Ale teoretycznie czy nie wyglądają na takie. Tak ma być, taki dźwięk. To mleko wsiąka po prostu w ten popcorn. Dobra, nie wiem, co ty, Jurek, wymyśliłeś, ale sprawdźmy. Uwaga. Jeśli chcecie zjeść płatki z mlekiem, a przypadkiem nie macie płatków, to naprawdę idealne rozwiązanie jest właśnie zrobić sobie popcorn z mlekiem. Czy jest to smaczne? Nie! Więc daję Jurek minusa tutaj, to nie było smaczne. Nie zrobiłbym sobie takiego połączenia, ale na pewno nie było to jakieś tragiczne też, no nie, teoretycznie, praktycznie, no po prostu to połączenie nie powinno istnieć, Jurek, przykro mi.
I dalej jesz.
Co ten Jurek teraz <laughs> przyniesie?
Coś bardzo dobrego, naprawdę. Uwierz mi.
Mówił tak przed chwilą, dając mi z keczupem.
To są parówki. To jest dżem truskawkowy.
No i powiedz mi, czy ty jesteś mądry? Dżem truskawkowy mi dajesz do parówek? <laughs> Gdzie ty żeś widział takie połączenia?
To musi być smaczne. Moja siostra tak kiedyś jadła.
Może to jest smaczne. Nie oceniajmy książki po okładce. Dajcie mi na przykład znać, kto z was lubi pizzę hawajską, bo dużo osób hejtuje pizzę hawajską, a nigdy jej w życiu nie jedli, więc jestem ciekaw, czy jak lubicie, czy nie. A ja teraz sprawdzę, czy lubię zestawienie parówki z dżemem. Nie no, nie może być źle.
Wciul dziwne, ale dobre. Naprawdę jest ok. Takie połączenie słonego ze słodkim. Idealnie to się wszystko komponuje. Naprawdę polecam. No Jurek, powiem ci, że z początku byłem zły, ale daję plusa.
Wow.
<laughs> Ale co to jest za wow w ogóle? Dajesz mi połączenia, które mają być dobre i sam się dziwi, że są dobre.
No bo właśnie w to połączenie nie wierzyłem.
No ja też. Połączenie numer 3.
Nachosy z octem jabłkowym.
No. Co jest? Ty zrobisz jaja, stary, ty. On robi coraz to gorsze chyba zestawienia. Co będzie na końcu, jeżeli to jeszcze nie jest złe według ciebie?
To będzie bardzo grube.
Ostatnie, czy to jest już grube?
Nie, ostatnie będzie grube.
Nachosy. Ja lubię nachosy. Ocet jabłkowy, no do octu też nic nie mam. Bardzo na przykład lubię chipsy o smaku vinaigrette. Takie są w UK bardzo często i one chyba są bardzo popularne. Więc może to zestawienie będzie podobne i będzie mi smakować. Co jest?
Dobre?
No smakuje mi. Co za powalone gówno w ogóle, co jest? Jem nachosy maczane w...
Daj, chcę spróbować to.
Tylko ty octu nie lubisz tam. Dobra?
Ej, dobre. <laughs>
Teraz oglądając filmy będę sobie po prostu robił nachosy, dolewał sobie w słoiczek octu jabłkowego i siemano, jemy. Znowu daję plusa. Już się nie mogę doczekać, co będzie po odcinku. Zestawienie numer 4.
To jest tuńczyk z jabłkiem.
Coraz gorzej będzie.
No spoko, dobre to jest. W sensie musi być dobre.
Czy to wygląda, jakby było dobre? No nie wygląda, ale sprawdźmy, jak smakuje. Disclaimer malutki. Nie lubię tuńczyka. Świetnie, że to przygotowałeś. To był naprawdę dobry pomysł, żeby przygotować mi tuńczyka z jabłkiem. No to smacznego. Mnie musisz bardzo nie lubić. Ogromny minus z mojej strony. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie lubię tuńczyka, jestem zrażony do niego, czy po prostu jest to paskudne, więc masz, proszę Jureczku, zjedz sobie swoją sałatkę z tuńczykiem i z jabłkiem. Stary, a było już tak dobrze, dlaczego to popsułeś? Było naprawdę dobrze, takie ładne zestawienia. Mówię, Boże, przecież to jest niesamowite i dał mi to. Czy będzie lepiej przy piątym połączeniu?
Przekonajmy się.
Nie.
Masz tutaj, to jest pomarańcza z pieprzem.
Tak, ja widzę, Jurek, ja widzę, co to, tak.
Tak, okej? Dobra, dobra.
<laughs> Co to jest? Dobra, na pewno nie jest to tak paskudne, czy nie? Sprawdźmy po prostu, zjedzmy pomarańcze z pieprzem. No, wstając dzisiaj rano właśnie marzyłem o tym, żeby zjeść takie połączenie.
Jest drugie, czyli się podoba.
Jurek, jakie ty wnioski daleko idące już tutaj wysuwasz. <clears throat> Jezu, jakie to... Pewnie jestem cały uwalony, ale połączenie podobne do niczego dla mnie, ale no na pewno nie jest złe, więc daję plusa, ale czy bym to jadł? Nie pokroiłbym sobie pomarańczy i nie posypał pieprzem. Nie wiem, Jurek, naprawdę to jest zaskakujące połączenie, można spróbować, ale na pewno nie robiłbym sobie tego na co dzień. Jednakże daję plusa, bo było okej, no.
Teraz możesz pójść pospacerować, ja pójdę, przygotuję coś, dobra?
Dobra.
Chodź, Karol, przygotowałem dla ciebie takie ładne kanapę.
Nie są koreczki z mięsem i szynka, tak?
To jest szynka parmerska z melonem.
Jaka?
Parmerska? Parmerska?
Parmeńska.
Parmeńska?
Chyba.
I rzekomo to jest bardzo pyszne danie z Włoch.
Ty je wymyśliłeś, czy...
Nie, to jest wymyślone danie, włoskie danie jest takie.
Dobra, weźmy rękoma. Spoko. Po prostu fajne połączenie, ale znów bym nie jadł tak na co dzień, ale tak to jest okej. Nawet takie nieobrzydzające, wiesz?
No właśnie, to musi być smaczne.
I to jest to najgorsze, tak?
Nie, poczekaj, jeszcze później.
Boję się. Dobrze pachnie i...
Banany z bekonem.
Co?
Banany z bekonem.
Co jest, kurde? Jeszcze jak przypalił ten bekon. Dobrze, Jurek, dobrze. To jak chipsy, to przepraszam, będę jadł rękoma. Okej, bekon. Przedziwne. <laughs> Po prostu przedziwne. Weźmy jeszcze gryza.
Ale dobre czy nie?
Nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. Nie wiem, no przedziwne to jest. Nigdy bym nie pomyślał. Czy kojarzę skądś takie połączenie? Nie wiem, gdzieś mi to przeszło przez internet, że ludzie tak jedzą. Niby nie jest to niedobre, ale nie jest to dobre. Co za dziwność. No i co? Co uważasz, Jurku?
Ej, nie jest źle.
No nie jest, ale to... Nie wiem, dla mnie to jest minus osobiście. Przykro mi, Jurek.
Niesmaczne?
Nie mówię, że niesmaczne, ale... No minus, po prostu minus. A dla ciebie?
Dla mnie, no nie jadłem to na co dzień.
No właśnie, ale jak oceniać? Czy minus to jest, że nie jadłbym tego na co dzień, czy że po prostu jest takie... No nie, no mi nie smakuje, daj minus.
Warto to spróbować.
Nie? Przepraszam, jeżeli cię zawiodłem, no nie zrobił. No nie, nie róbcie sobie tego, po co? Teraz osoby ciekawskie, które zrobią każde połączenie z dzisiejszego odcinka, no nie róbcie tego, naprawdę.
O, i dalej je.
Będzie mi tutaj jeszcze wybrzydzał.
To są, Karolku, ciasteczka Oreo z korniszonami.
Okej. Ja p***.
No to musi być dobre.
Czy ciebie posrało?
Nie no,
Co to jest? No jak Oreo z ogórkami korniszonami, no tak.
ogórki są dobre.
Dobra, dawaj.
Czekaj, ale musisz jakby korniszon do środka położyć tam.
Ja wiem, Jurek, ty się... Dobrze, już się nie martw, Jurek, ja se poradzę. Dajcie już spokój z nim. To był jego pomysł na ten odcinek w ogóle. Dajcie znać, czy wam się podoba, czy chcecie więcej. Nie wiem, czy ja bym... Czy może będę chciał, nie wiem. Może będzie pyszne, więc tak. Dajcie znać, komu też zawsze Oreo się musi po prostu rozwalić. Oni w reklamie o tak otwierają.
Otworzył się, ale żeby tak otworzyć, to trzeba, nie wiem, mieć jakieś po prostu nadprzyrodzone zdolności. Jeden będzie ok.
Tak.
To jest jakieś zestawienie z TikToka, bo to stary na TikToku. No i mi się połamał.
Nie no, w internecie przeczytałem, że ktoś tak jadł. I było dobre.
Co ja robię ze swoim życiem w sumie? Teraz do mnie dotarło, że jem ogórki. Dobre. Później dochodzi do was do głowy myśl, co ja kurde robię. I wtedy już to nie jest takie dobre, ale nie wiem, czy to jest dobre. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Mi smakuje. Ale ja jestem dziwny, więc takie dziwne rzeczy mi smakują.
A tuńczyk nie lubisz.
Tuńczyk nie jest dziwny. Dobra, chyba jednak wolę bez tych ciastek ogórki.
Daj, spróbuję. Bierzemy ogórka, wkładamy na ciasteczko.
Przedziwne, nie?
Przedziwny smak, ale to można jeść.
Ja daję plusa. Nie było źle, ale połączenie stary od czapy, no.
Jesteś gotowy do finalu? Będzie naprawdę bardzo dobre.
Bardzo?
Bardzo.
Dobra.
Ale bardzo dziwne.
Nie wiem, stary, czy ty ironizujesz, czy naprawdę, ale jestem gotów.
Nie ironizuję, to jest bardzo dziwne i bardzo dobre.
Go. Jeżeli będzie coś dziwniejszego od tego, to daję ci medal.
I najlepsze, co dzisiaj będziesz jadł, tam jest biała czekolada, a jeszcze tam jest czarny kawior.
No. Biała czekolada z kawiorem. Czyś ty się urwał z kosmosu i to ma być dobre.
Z czarnym kawiorem. Tak, to ma być zajebiste. A wiesz, ile kosztuje w ogóle czarny kawior?
To taki pewnie to z 5 zł, bo to pewnie jakiś najtańszy.
Nie.
To ile?
100 zł za puszkę?
100 zł za puszkę. Jezu, już to jest dobre.
120.
Dawaj, Jurek.
To jest prawdziwy czarny kawior z Rosji.
Proszę, Jurek, weź sobie jedną czekoladkę.
Ty chcesz, żebym ja też spróbował?
Tak.
Dobra, da.
To 3-4. Bardzo dobry odcinek, bardzo dobre rzeczy. I czy to będzie już ostatnie, najlepsze? Wątpię, nie lubię kawioru. Chluśniem. Bo chluśniem. Kurna, jakie to niedobre.
Jakie to jest dobre.
Ja mam dosyć.
Jakie to jest dobre, smaczne.
Ty żartujesz. Ja daję jednego wielkiego minusa. Dziękuję. Dobranoc.